Dobrze. I teraz popatrz, co mówią te dwa wzorki? Wiesz, co one mówią? Ten wzorek i ten, że o, tu jest tyle, a to jest tyle.
Mhm.
One mówią, że funkcja tangens jest funkcją jaką? Okresową i ma okres pi. No widzisz, patrz, no to wszystko no musiało być na, na maturze nawet tej zwykłej.
Mhm.
Yy, tak mi się wydaje. No ale no, to się dowiadujesz to pierwszy raz w życiu, nie? Yy, bo takie coś, no by, by, były takie wzorki. No miałaś, samo wiesz, że były wzory redukcyjne, nie?
No, myślę, że było.
No więc uczenie się wzorów na pamięć, bez zrozumienia, no to nic nie daje, no kompletnie nic nie daje. No bo jakby to coś dawało, to, to ty byś mi, nawet byś nie rozumiała, o co chodzi, ale byś mi pisała, kotangens pi plus alfa to jest tangens alfa, byś recytowała to.
Mhm.
Ty nie recytujesz tego, bo to się nie, nie, nie idzie się nauczyć na pamięć. To, to, yy, zresztą nie ma, nie ma najmniejszego sensu się uczyć tego na pamięć, trzeba zrozumieć po prostu. I teraz te wzorki właśnie mówią, że funkcja tangens co pi się powtarza, czyli co ile stopni się powtarza? Co sto osiemdziesiąt, sto, co sto osiemdziesiąt stopni się, się powtarza, no nie?
sto osiemdziesiąt. Mhm.
A funkcje, czy funkcje sinus się powtarzają co sto osiemdziesiąt stopni? Czy są okresowe? Czy mają okres pi? Nie, bo tu są minusy.
Mhm.
One, a jakie, jakie mają okres te, te dwie funkcje? A to widzimy tutaj, że sinus dwa pi plus alfa to jest sinus alfa. Widzisz o tutaj.
Mhm.
Czyli funkcja tangens i kotangens ma okres dwa pi. Wszystkie te cztery mają okres dwa pi.
Mhm.
Ale te, te dwie funkcje mają dodatkowo okres pi.
Mhm.
Czy to nie jest jakaś sprzeczność, że jest okres pi i jest okres dwa pi dla tych dwóch funkcji? No nie, no bo jak się dni tygodnia powtarzają co, co siedem dni, to powtarzają się również co, co czternaście.
Mhm. No tak.
Rozumiesz?
Tak.
Czyli te dwie funkcje się powtarzają co czternaście dni, a te się powtarzają co siedem dni. To co czternaście też się powtarzają, tak mówiąc tak po dziecinnemu.
Mhm. Mhm.
Dobrze. Teraz jeżeli to są funkcje okresowe, te funkcje, to czy one są różnowartościowe? Te, te cztery funkcje. No nie, no bo wartości się powtarzają co, co, co jakiś czas.
Mhm.
Więc one, one, czy, więc czy, czy funkcja sinus ma funkcję odwrotną? Nie ma.
Nie ma.
Cosinus też nie ma, tangens też nie ma, kotangens też nie ma.
Mhm.
Teraz, gdybyś sobie pracowicie, popatrz, zrobiła tak. Yy, tu jest pi, tu jest dwa pi, to my, ty tam wyliczyłaś, że sinus zera jest zero. Sinus pi, chyba, chyba już też wyliczyłaś, że sinus pi jest też zero. I sinus dwóch pi, tego, tego nie robiliśmy, ale to, to jest też zero.
Mhm.
A sinus pi pół, pi pół, to, to wyliczałaś tutaj gdzieś na, na którejś z tych karteczek. Sinus pi pół.
O, tutaj widzisz, sinus pi pół jest jeden.
Mhm.
Bo ty mi tam na początku, na początku lekcji pisałeś, że tam sinus pi pół to jest, o, to jest zero, widzisz? O, to, to, to też, bo ty mówiłaś, że z tabelek się nauczyłaś, nie? Sinus pi pół nie, nie jest zero, tylko jest, jest, tylko jest jeden.
Mhm.
Ja to pytanie dlatego postawiłem.
Mhm.
Więc to, takie uczenie się z tabelek nie, nie ma najmniejszego sensu. To, to nie jest w ogóle nauczenie, to, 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 to jest jakieś udawanie uczenia, to jest jakaś paranoja. To tak jakby się uczyć jeździć samochodem na, na podstawie, że ktoś nie widział samochodu, tylko się nauczył na pamięć trzy rozdziały z podręcznik kierowcy.
Mhm.
Że aby jechać samochodem, należy do, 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 i recytuje, nie? Recytuje, tylko nie, nie wie, gdzie jest kierownica, nie wie, gdzie jest przód samochodu, nawet no, nic nie wie, tylko recytuje tam. I oczywiście recytował tak, że aby, aby jechać samochodem, należy kręcić kierownicą z zderzakiem w prawo.
Mhm.
Zaraz, kierownicą z zderzakiem w prawo, no, albo aby, aby cofnąć do tyłu, należy zderzak przesunąć na dźwignię, no, no bo mylą mu się zderzak z dźwignią biegu, no nic nie rozumie, widać od razu.
Mhm. No tak.
To ten adept. Więc patrz, sinus pi pół, jak tu jest jedynka, o, to sinus pi pół jest jeden. Sinus zera jest zero, sinus pi jest zero, dwa pi jest zero, sinus tutaj trzy drugie pi to jest minus jeden, tego żeśmy nie obliczali.
Mhm.
Potem sinus pi czwartych to wyszło pierwiastek z, pierwiastek z dwóch przez dwa, czyli to jest zero przecinek siedem gdzieś tam, no nie? Potem pi szóstych, pi szóstych, czyli dla trzydziestu stopni to jest jedna druga, dla pi trzecich to jest pierwiastek trzech przez dwa i to wychodzą takie punkty. Jakby policzyć dla tych następnych kątów tutaj, to wyjdą tam kolejne punkty i krótko mówiąc wykres sinusa jest taki.
Mhm.
Tak i tak. A dalej co? A dalej się powtarza, bo co dwa pi się powtarza.
Mhm.
Czyli ten wykres dalej się powtórzy. A co będzie wcześniej? No dalej się też powtórzy, tylko w drugą stronę, nie?
Mhm.
Tutaj leci. Albo korzystamy z tego, że sinus minus alfa to jest minus sinus alfa. Czyli jak sinus pi, bo to, to był taki wzorek, patrz, o ten wzorek się teraz przyda, że sinus minus alfa to jest minus sinus alfa. Czyli jak sinus pi, pi, pi pół jest jeden, to sinus minus pi pół będzie minus jeden.
Mhm. Mhm.
I tak dalej. Czyli krótko mówiąc, ten wykres sinusa oto tak leci tutaj. Tak i tak. I teraz, czy ta funkcja jest różnowartościowa? No nie, no bo na przykład dla tego argumentu i dla tego argumentu jest ta sama wartość funkcji.
Mhm. Mhm.
Dla tego argumentu i, i dla tego argumentu jest też ta sama wartość funkcji. Czyli o taka, taka linia prosta jest przebijana w, w, w nieskończenie wielu miejscach.
Mhm.
Wobec czego funkcja sinus ma funkcję odwrotną? Nie, nie ma funkcji odwrotnej. Więc trzeba zrobić z niej funkcję różnowartościową, czyli trzeba ją obciąć.
Mhm.
Więc żeby zrobić funkcję odwrotną, to trzeba się zdecydować na, na taki kawałek sinusa, na którym ona jest różnowartościowa. I teraz na, jak, na jakim fragmencie funkcja sinus jest różnowartościowa na przykład?
Równowartościowa?
Tak.
To, że stąd tu?
O właśnie, tak.
Chodzi?
Znaczy dokładnie biorąc to o, dla tych argumentów. Dla argumentu odtąd Dotąd, o.
Mhm.
Czyli ten, o ten kawałek, o ten, ten kawałek funkcji sinus jest różnowartościowy. O. Czyli jak się funkcję sinus obetnie tylko do, do tego kawałka, to wtedy jest funkcja, to wtedy ta funkcja, czyli funkcja sinus, o to to jest tak, f od x równa się sinus x, ale obcięta, o tutaj tak napiszemy obcięta, taka kreska oznacza u mnie powiedzmy obcięta, do jakiego przedziału?
Mhm.
Od minus pi pół do pi pół, od, do przedziału domkniętego od minus pi pół do, do pi, pi pół.
Mhm.
Taka, taka funkcja, czyli funkcja sinus obcięta do tego przedziału jest już różnowartościowa i ma funkcję odwrotną.
Mhm.
I ta funkcja odwrotna to jest, to jest właśnie arcus, arcus sinus.
Mhm.
Czyli, a teraz na, na tym rysunku, jak, jak pokazać arcus sinus czegoś na, na tym wykresie teraz? Na przykład arcus sinus jeden wynosi pi pół.
Mhm.
Dlaczego? No bo sinus pi pół daje jeden, to arcus sinus jeden daje pi pół. Sinus pi czwartych daje pierwiastek z dwóch przez dwa, więc arcus sinus pierwiastka z dwóch przez dwa daje pi czwartych.
Mhm.
Sinus pi szóstych daje jedną drugą,
Mhm.
to arcus sinus jednej drugiej daje pi szóstych. Sinus minus pi pół daje minus jeden, to arcus sinus minus jeden daje w wyniku minus pi pół.
Mhm.
I tak dalej, i tak dalej. Rozumiesz?
Tak.
Więc tutaj nawet jest wykres arcus sinus widoczny, arcus sinus x, tylko jak, jak na niego, jak, jak zobaczyć ten wykres? Gdzie, gdzie tu jest wykres arcus sinus x na, na, na tym rysunku? Gdzie jest wykres? Może tak, gdzie jest wykres sinus x, sinus x? No to jest ta linia, to jest wykres sinus x, no nie?
Mhm.
Gdzie jest wykres sinus x obciętej, obciętej do tego przedziału? No to jest ta część pogrubiona tutaj, nie?
No tak.
Pogrubiona. A pogrubią jeszcze, jeszcze bardziej sama. No do, dobrze, w porządku. A teraz, gdzie na tym wykresie jest wykres funkcji arcus sinus x?
To może tutaj to?
Nie, no to jest ten sam wykres, to jest ten sam wykres, tylko gdzie są argumenty?
Aha.
Argumenty są na tej osi, a gdzie są wartości? Na tej osi, rozumiesz?
Aha.
Czyli dla tych argumentów są przyporządkowane te y, czyli na przykład dla tego argumentu, o, jak ja tutaj trzymam długopisem, to dla tego argumentu jaka jest wartość?
Mhm.
Pokaż mi wartość dla tego argumentu, którego ja trzymam długopisem.
No to gdzieś tu?
No, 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 no gdzieś tutaj, o, trzymaj tam długopisem, tam, tam gdzie, gdzie tu pokazałeś, tak. A, a dla tego argumentu tutaj?
No to tu?
No, no gdzieś tak i tu, tutaj gdzieś, nie? I, i, i tak dalej. Tyle tylko, że to jest niewygodne dla ludzi, że argumenty są na tej osi, a wartości są na tej osi.
Mhm.
Więc, więc trzeba by tak popatrzeć, żeby ta oś leżała tak normalnie. A normalnie to, żeby ona leżała tutaj, a ta, żeby leżała tam.
Mhm.
To teraz jak, jak to zrobić? Jak, jak to zrobić z tą kartką? Wiesz, jak to zrobić? Smaruje się ją szmalcem albo masłem i patrzy się pod światło.
Mhm.
Ona tu jest taka, o, i popatrz. O, i tutaj, o to pogrubione to jest, to jest wykres arcus sinus.
Aha.
Widzisz, widzisz teraz? Widzisz arcus sinus?
Tutaj, tak?
Tak.
Mhm.
To, to jest wykres arcus sinus. A żeby to mieć na jednym wykresie, to teraz to, co widziałaś, można by narysować na jednym wykresie. Że, że na jednym miałabyś ten widok sinusa, tego obciętego, obciętego sinusa i arcus sinus jednocześnie.
Mhm.
To, to wiesz, jak, wiesz jakby to, jakby to wyszło? To trzeba by sobie tutaj narysować prostą y równa się x i odbić ten kawałek symetrycznie względem tej y równa się x.
Mhm.
I wtedy jakby ten wykres wyglądał. O, o popatrz, musiałabyś sobie o, tutaj y równa się x, o, tak odbić i, i to by wyglądało jakoś, jakoś tak, tutaj tak, o, jakoś i, i, i tak.
Mhm.
Czyli wykres arcus sinus x oto tak wygląda. O, ta, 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 takie coś. Tutaj. I tu jest jaka liczba? Tutaj. Tu jest, tu jest minus jeden, a tu jest...
Mhm. Pi drugi?
Nie, tu jest jeden.
Aha.
Tu jest...
To pi drugich?
Tu jest pi drugich. A tutaj jest minus pi drugich.
No minus pi drugich. Mhm.
I teraz już kończąc lekcję, to podobnie arcus z arcusem cosinusem. Żeby mieć arcus cosinus, to trzeba wiedzieć, jak wygląda wykres cosinusa.
Mhm.
Wykres cosinusa jest, funkcja cosinus jest funkcją parzystą, bo tu udowodniliśmy tutaj, że cosinus minus alfa to jest cosinus alfa, wobec czego? Jak weźmiemy tak, że cosinus zera, pamiętasz, ile tam wyszło? Cosinus zera, tu obliczałaś. Cosinus zera, na którejś tutaj z tych karteczek, o, o tutaj było, patrz, cosinus zera jest jeden.
Mhm.
Tutaj masz.
Widzę.
Więc dla zera jest jeden. No potem tam obliczaliśmy, jakby, jakby to wszystko powstawiać, to wyszłoby ci o coś takiego. O, tu, tu, tutaj jest pi. O, a tutaj, a tu jest dwa pi. Dla, dla, dla dwa pi jest znowu jeden. O, tu, tu, tu jest dwa pi. Więc to jest wykres kosinusa, a co, co jest dalej? A dalej się powtarza, bo okres jest dwa pi. A tutaj jest Jak jest tutaj tyle, to dla minus tego kąta jest tyle samo.
Mhm.
Więc oto się, oto jest coś takiego.
Aha.
I teraz, żeby mieć, czy ta funkcja jest różnowartościowa? No, no nie jest znowu, bo ona się powtarza. To powtarza się wiele razy ta sama wartość. Na przykład o ta wartość to jest i dla tego kąta, i, i dla tego kąta, i dla następnego, i tak dalej. Więc trzeba wybrać jakiś kawałek, na którym się nie powtarza.
Mhm.
Więc na, przy jakim obcięciu w, w, w cosinus jest, jest funkcją różnowartościową?
Mhm.
Na przykład. Bo to można różnie wybierać, ale zwykle się wybiera jaki kawałek?
Może ten tu?
No, no tak, od, odtąd dotąd. O, wybiera się te, ten kawałek, no nie? To się pogrubia. I teraz na podstawie tego robi się teraz funkcję arcus cosinus. Czyli arc, ko, ko, arc, arcy, cosinus. X. Przy czym to x to teraz jest na tej osi tak jakby, <laughs> rozumiesz?
Mhm.
Czyli arcus cosinus tego x-a to, to jest ta wartość, arcus cosinus tego x-a to jest ta wartość, arcus cosinus tego jest, jest ta wartość, no nie?
Mhm.
Rozumiesz?
Mhm.
I teraz tutaj wszystko, co, co tam pod, my podawaliśmy na podstawie tych, tych rachunków, to jeżeli się, ja tak robię na szybko i teraz też już na szybko nie mam czasu na to, to sprawdzać, to zdaje się, że te wszystkie kąty leżały w, na tym kawałku, wobec czego miałem prawo pisać, że jak, jak sinus tego kąta jest tyle, to arcus sinus tego jest tyle. Miałem to prawo wszystko pisać.
Mhm.
I teraz popatrz, żeby zobaczyć wykres arcus sinus taki, taki prawdziwy, to trzeba by znowu tą oś dać w to miejsce, a tą oś dać w tamto miejsce, czyli co, co zrobić? Popatrzeć pod światło, o po prostu tak. Popatrzeć pod światło po obróceniu kartki o, w ten sposób. O, tutaj ja pokazuję tutaj. O, i ty widzisz teraz, tak?
Mhm.
A arcus, arcus, to jest arcus cosinus. I analogicznie postępuje się z arcus tangens i arcus cotangens, czyli tangens jest też okresowa, cotangens jest też okresowa, tylko to są takie osobne kawałki, osobne takie, takie yy, gałęzie. O, tangens to tak wygląda, tak. Potem tu, tutaj, tu, tu jest, tu jest yy, pi pół, a tu jest minus pi pół, gdzie tutaj, o, tu jest asymptota, tu, tu nie przecina tego i tu tego też nie przecina. I potem jest na, następna gałąź i następna gałąź. Bierze się tylko jedną tą gałąź, o tą jedną.
Mhm.
I się patrzy pod światło i masz wykres arcus tangens tutaj. Potem cotangens to znowu tak wygląda, o tak tutaj leci, o tak. Więc bierzesz i potem powtarza się, więc bierzesz tą jedną gałąź i patrzysz znowu pod, pod światło i masz arcus cotangens, rozumiesz?
Mhm.
Więc w, w tym momencie ja ci wytłumaczyłem bardzo szybko no mnóstwo rzeczy z trygonometrii, które by, są potrzebne do tego, żeby w ogóle z, zrozumieć, co to jest arcus sinus, arcus, arcus i tak dalej.
Mhm.
I teraz w tych zadaniach, takich jak tutaj, no to one są trudniejsze, bo tu trzeba jeszcze więcej różnych rzeczy znać, ale przynajmniej, przynajmniej no wiesz, co te napisy znaczą.
No tak.
Rozumiesz? Czyli patrz, jak masz o takie zadanie, popatrz. Yy, o, tu jest zadanie tego typu, podać pewnie dziedzinę, że funkcja jest od pod pierwiastkiem jest coś tam, co, coś tam, coś tam.
Mhm.
I teraz, jeżeli, jeżeli to jest wszystko w liczbach rzeczywistych, to pod pierwiastkiem, czy może być wszystko pod pierwiastkiem?
Mhm.
Czy może być wszystko pod pierwiastkiem?
Tak.
Nie.
A co musi być pod pierwiastkiem? Albo co nie może być pod pierwiastkiem?
No, no nie może być liczb ujemnych.
Tak, w liczbach rzeczywistych to pod pierwiastkiem może być liczba ujemna. Więc jak, jak tu jest zapewne znajdź, znajdź dziedzinę takiej funkcji, jak, takiej jak tej, to, to znaczy, że co? Że to wyrażenie musi być większe lub równe zero.
Mhm.
A teraz, no trzeba by się znać na logarytmach, że jak, jak tutaj byłoby zero, to to byłby logarytm zera. A logarytm zera znowu nie istnieje, tam z, jak, z jakichś innych powodów, które trzeba by tam o logarytmach się trochę pouczyć.
Mhm.
Wobec czego, żeby, więc żeby, żeby x należał do dziedziny tej funkcji, to po pierwsze, tu nie może być zero w tym miejscu oraz całe to musi być większe lub równe zero. Więc pan czy pani tam na ćwiczeniach napisało, napisało ci dwie rzeczy. Tą rzecz i tą rzecz. I trzeba to roz, rozwiązywać. No to, to jest już rozwiązane, x większe od zera. Natomiast tutaj, no to przenosimy to na drugą stronę, pi czwartych. To teraz trzeba wiedzieć arcus kota, arcus, arcus cotangens yy, czego daje pi czwartych.
Trzeba zamienić to.
No to ponieważ tangens pi czwartych daje jeden, to arcus tangens jeden daje pi czwartych, więc zamiast tego mogę pisać sobie to.
Mhm. Mhm.
A teraz tu mam arcus cotangens i tu mam arcus cotangens. Jak tu mam arcus cotangens i arcus cotangens, to teraz, żeby to rozwiązać, to trzeba, to co, co robimy? No ja, ja tak mówię tak prymitywnie, no opuszczamy te, te funkcje, tak?
Mhm.
Opuszczamy te funkcje i coś tam dalej liczymy. Zgadza się?
Tak, tylko czemu jest jakby zmiana znaku?
A no właśnie, a no właśnie, więc, więc, więc widzisz, to, to nie jest tak, że tak po prostu opuszczamy.
Tego nie rozumiem. Mhm.
Musimy jeszcze wiedzieć, jaka, jaka ta funkcja arcus cotangens jest. Czy rosnąca, czy malejąca, czyli jaki jest jej wykres. I, i zobacz, tutaj na, na którejś z tych karteczek on, ona będzie, zobacz. O, to jest, to jest, tu jest arcus cotangens.
Mhm.
Więc tak, to jest wykres cotangensa, to jest wykres cotangensa, o ta linia. Wiesz co, może narysuj to, tą linię, narysuj ten nowy wykres, albo, albo ja narysuję tylko, poczekaj, poczekaj, tylko wezmę kamerkę w inną rękę. Tutaj, o tutaj. Tu jest zero, tu jest pi. I my tego nie robiliśmy, ale, ale o, wykres cotangensa jest taki. I to, to jest asymptota tutaj. To. I żeby teraz mieć wykres funkcji arcus cotangens, to trzeba to, na to popatrzeć pod światło. O, to, to tutaj. O, ja akurat na kamerce to biorę. I teraz ta funkcja, którą tutaj widzisz, o, tutaj, to jest jaka funkcja? Rosnąca czy malejąca?
To tutaj?
Tak.
Malejąca.
To jest funkcja malejąca. To znaczy, że jak wezmę większy argument, to wartość funkcji, jak wezmę dwa argumenty, to dla większego argumentu jest wartość funkcji mniejsza.
Mniejsza.
No bo im bardziej, im bardziej będę szedł w tamtą stronę, tym bardziej schodzę w dół, tak? O, tutaj powinienem tak, tak pokazywać.
Mhm.
Wobec czego, jak chcę, zobacz, o tutaj, jak chcę, żeby arcus cotangens